Cześć, nazywam się Justyna Broniecka i witam Cię na kanale Zus To Nie Mus. Dzisiaj temat związany z ubezpieczeniem NFZ. Bardzo często mówimy o tym, że w spółce z o.o. zarówno wspólnicy, jak i członkowie zarządu nie muszą płacić ZUS-u. I oczywiście w momencie, kiedy nie płacicie ZUS-u, nie macie również bezpłatnej opieki zdrowotnej. Tutaj najczęściej ludziom chodzi o jakieś takie wypadki nagłe, typu nie wiem, wypadek samochodowy, zabierają nas do szpitala i okazuje się, że nie mamy ubezpieczenia. Oczywiście będą nam ratowali życie, a następnie wystawią fakturę. No i takich sytuacji każdy z nas chciałby uniknąć. Więc dzisiaj odpowiedź na pytanie, jak zorganizować sobie ubezpieczenie zdrowotne bez opłacania składek do ZUS-u. Tutaj macie kilka opcji. Pierwszym rozwiązaniem jest ubezpieczenie się pod współmałżonkiem. Jeżeli wasz mąż lub żona prowadzi firmę, albo też ma umowę o pracę, albo ma działalność gospodarczą, czyli podlega pod obowiązkowe ubezpieczenie. Jeżeli tak jest, to może zgłosić Was jako członka rodziny, który nie ma tytułu do ubezpieczenia i w tym momencie jesteście podpięci pod tą osobę. Jest to rozwiązanie bezpłatne, więc najtańsze. Natomiast jest to tylko i wyłącznie podpięcie pod ubezpieczenie zdrowotne. Więc gdyby w przypadku na przykład wypadku samochodowego okazało się, że nie możecie wrócić do pracy, nie macie ubezpieczenia rentowego, tym samym nie otrzymacie renty. Więc jakby trzeba pamiętać o konsekwencjach takiego wyboru. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o ubezpieczenie NFZ, to możecie również dobrowolnie zgłosić się do ubezpieczenia w NFZ. Takie ubezpieczenie zależne jest od wynagrodzenia w ostatnim kwartale, ono się zmienia co kwartał, więc umówmy się, dosyć drogie rozwiązanie. No i trzecia możliwość, możecie pomiędzy sobą a spółką z o.o. podpisać umowę zlecenia, na przykład na przygotowywanie dokumentów do biura rachunkowego na 100-200 zł miesięcznie. Od tego zapłacimy pełne składki ZUS, czyli składkę emerytalną, rentową, wypadkową, fundusz pracy, fundusz gwarantowanych świadczeń pracowniczych, więc absolutny komplet. I również w tym będzie opieka zdrowotna. I w tym momencie, gdyby się nam znowu przydarzył wypadek, to mamy ubezpieczenie NFZ z jednej strony i gdyby była potrzeba wypłacania jakichś świadczeń, zasiłków, rent, to również z powodu tego, że jesteśmy ubezpieczeni od bardzo niskiej kwoty, ale mimo wszystko jesteśmy, będzie naliczała nam się renta. Więc tak, jest to rozwiązanie trochę bezpieczniejsze dla osób, które nie lubią ryzyka. No i teraz, jeżeli chodzi o kwotę składek, jeżeli to jest 100 zł netto, to wasz ZUS będzie wynosił około 60 zł plus podatek, czyli jakieś 70 zł realnego kosztu. No i ta opcja wydaje się być dużo bardziej sensowna niż w przypadku dobrowolnego ubezpieczenia w NFZ. A więc można bez opłacania wielkich składek ZUS mieć ubezpieczenie w NFZ i spokojnie funkcjonować w naszym kraju. Po więcej informacji zapraszam Was na stronę zustoniemus.pl.